Cześć, witam Was na kanale metyloetylo Makeup i tak jak pewnie wiecie, zbliża się Sylwester, co prawda zupełnie inny niż zwykle, dlatego że w naszym domu może przebywać ograniczona liczba gości, bo jest godzina policyjna i pewnie dużo osób zdecyduje się ze względów bezpieczeństwa siedzieć w domu. Ale dlaczego właściwie nie pomalować się tak mega sylwestrowo, siedząc po prostu w dresie? Ja osobiście uwielbiam po prostu siedzieć sobie w takim, wiecie, full glam makijażu, właśnie w jakichś cozy ciuszkach i właściwie nie robić nic i czuć się jak królowa życia. Nie wiem, czy to jest dobre porównanie, ale czuć się jak właśnie, jak wiecie, taka full gotowa na imprezę laska, siedząc w domu i nic nie robiąc. Także dzisiaj robimy sobie full imprezowy, sylwestrowy makijaż w dresie. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak wyszykować się na tego unikatowego sylwestra, to koniecznie ze mną zostańcie. Ok, no to możemy zaczynać. Tak jak widzicie, mam już zrobioną praktycznie całą twarz, a to dlatego, że po prostu uznałam, że skoro większość z nas nie idzie na jakieś szalone imprezy sylwestrowe, to ta twarz i jej trwałość, powiedzmy, tego makijażu twarzy nie jest aż tak istotna w tym makijażu sylwestrowym, dlatego zrobiłam go poza kamerą, żeby to trochę przyspieszyć. Ale jeżeli jesteście ciekawi, jakich produktów użyłam, to oczywiście wszystko znajdziecie w opisie filmu wraz z linkami, pod którymi możecie znaleźć poszczególne produkty. Natomiast wróciłam do Was na rozświetlanie twarzy, dlatego że, no wiecie, rozświetlacz to jest takie coś, co faktycznie kojarzy nam się z Sylwestrem, jakiś błysk, jakieś szaleństwo, coś takiego. I mam tutaj paletkę Mio we współpracy z Beauty Vitrix. Ja już trzeci raz to mówię i ciągle się mylę. Nazywa się Insta Glow, w ogóle opakowanie jest przecudne. Wiem, że to nie jest jakaś nowa paleta, ale właśnie ją dostałam na święta, także o, nice. I tutaj mamy topery i rozświetlacze. Jeden z nich to jest taki po prostu rozświetlacz toperowy. I ja generalnie pomieszam sobie albo wszystkie te rozświetlacze, albo przynajmniej dwa z nich. W ogóle jak zrobiłam sobie swatche, to były strasznie zimne i bałam się, że będą dla mnie za jasne. Ale znalazłam patent dobry, zaraz Wam powiem jaki, tylko znajdę odpowiedni pędzel, bo oczywiście się gdzieś zawieruszył. Jest, pędzel został odnaleziony i to jest po prostu pędzel taki wachlarzowaty. On jest prześwietny, dlatego że moim zdaniem najlepiej rozprowadza ten rozświetlacz. Jesteśmy w stanie jednocześnie nałożyć go bardzo precyzyjnie, ale też w taki kontrolowany sposób. Gdybym wzięła sobie taki gruby pędzel, to najprawdopodobniej powstałyby mi takie białe smugi, bo mimo wszystko ja jestem dość, powiedzmy, takiej ciemniejszej karnacji <laughs> niż przeciętna Polka.
I nałożymy sobie najpierw rozświetlacz Leo, czyli ten wydawałoby się najciemniejszy. I nałożyłam go w minimalnej ilości na ten pędzel. I teraz będę tak sobie myziać tam, gdzie bym chciała mieć ten rozświetlacz. Tak jak widzicie, ja tutaj dość mocno pracuję tym pędzlem. Możecie nawet zobaczyć, jak trochę mi się skóra pod oczami rusza, ale to po to, żeby jak najlepiej wpracować właśnie ten rozświetlacz, żeby nie pozostawiał mi jakiejś smugi. Tutaj przejeżdżam jeszcze resztką na skroń, no bo jak to jest sylwester, no to można się, wiecie, bardziej rozświetlić niż zwykle. O, i widzicie, mimo tego, że on jest naprawdę jasny, tu Wam zrobię swatcha na ręku. O, widzicie? Daję po oczach, ale jest bardzo jasny. To na twarzy, kiedy jest odpowiednio nałożony, to absolutnie tego nie widać. Oczywiście pojadę z nim jeszcze tutaj na nos. Tak jak widzicie, nic mnie nie wybieliło, ale to jeszcze nie koniec rozświetlania, dlatego że mamy tu jeszcze ten toperowy i on jest bardzo, bardzo drobinowy, ale myślę, że właśnie dlatego idealnie nadaje się na Sylwestra, także zanurzam mój wachlarzowaty pędzelek. Odrobinę dosłownie biorę sobie tego na pędzel, jeszcze strzepuję i teraz już delikatnie muskam. O, widzicie? Normalnie takie drobinki brokatu. Ja nie jestem jakoś bardzo, wiecie, taflowa, że tak powiem. Ja lubię, jak mi się tam brokat pobłyszczy, tym bardziej, że myślę, że sylwester to jest idealna okazja, żeby się z takim rozświetlaczem pobawić właśnie. Tak jak widzicie, mimo swojej jasności nałożyłam je w taki sposób, że wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Także teraz możemy już przejść do makijażu oczu, bo tutaj się będzie działo. Możecie jeszcze zapytać, dlaczego nie zrobiłam sobie nadal brwi, a to dlatego, że nie wiem do końca, jak bardzo intensywny będzie ten makijaż i chcę dopiero na koniec dostosować sobie intensywność moich brwi do tego makijażu. Także zaczynamy. Rozpocznę sobie od cienia Drażetka z palety Balonowa. To jest taki ładny, fioletowy, pastelowy kolor. I będę sobie nim robić kontur powieki, znaczy kontur bardziej tego cieniowania, które chcę osiągnąć. Nakładam go sobie dość solidnie na pędzel i jadę najpierw tutaj w załamanie. Tak jak widzicie, on jest bardzo delikatny, dlatego że pozwala nam na takie właśnie mało precyzyjne stworzenie sobie już jakiegoś, no po prostu kształtu tego oka. Tak naprawdę, jeżeli tutaj jakoś mocniej wyjedziemy, o właśnie tutaj pod łuk brwiowy, to nic nam się nie stanie, bo ten cień jest delikatny, ale my już mamy taki szkic tego makijażu.
Tutaj, jak widzicie, jadę sobie po dolnej powiece i ją wyciągam, przedłużam ją i jadę w górę. Kształt mamy już mniej więcej narysowany. Tak jak widzicie, zrobiło nam się takie lekkie kocie oko i dokładnie o to mi chodziło. Teraz bierzemy sobie paletkę Kobo Midnight Wonders i biorę ten fioletowy cień, taki nie najjaśniejszy, ale też nie najciemniejszy. Biorę sobie taki puchaty, ale jednak spłaszczony pędzel i on mi pozwoli na bardzo precyzyjne, ale wciąż delikatne zaznaczenie tutaj załamania. Dokładnie tutaj wjeżdżam. Mam odrobinkę na czubeczek, jeszcze sobie strzepnęłam, żeby przypadkiem nie nałożyć za dużo i nie zrobiły mi się plamy. I wydłużam to załamanie tak, jak ono biegnie. Nie tak w dół, o, tak jak mi idzie powieka, tylko właśnie tak, jak chciałabym, żeby mi to cieniowanie szło w taki trójkącik. No i oczywiście jest rozcieranie, prawda? Jeżeli teraz będzie coś jeszcze niedoblendowane, to nie przejmujcie się. Zawsze macie ten jasny cień, którym wcześniej konturowaliśmy, robiliśmy sobie ten szkic i właśnie nim będziemy potem rozcierać wszelkie granice, które nam się mogły nie rozblendować w tym pierwszym jakby dotknięciu pędzla. Nadal tym samym cieniem jadę teraz na dolną powiekę. I już trochę precyzyjniej, nie tak jak z tym pierwszym cieniem, że wyjechałam sobie normalnie na całość. Teraz już bliżej linii rzęs i staram się, żeby to, co tutaj sobie narysowałam, to, co wyznaczyłam, zetknęło się z tym, co wyznacza mi moja dolna powieka, moje przedłużenie mojej dolnej powieki. I tu powstaje mi taki właśnie trójkącik, tak jak po prostu chcemy, żeby powstał. Bo to nam właśnie tworzy to kocie oko. Tu jeszcze odrobinę, już jak mamy taką resztkę na pędzlu dosłownie, to jeszcze tu możemy wyciągnąć, żeby sobie podkreślić to, wiecie, ten tutaj kącik, który nas interesuje, żeby był mocno zaznaczony. Znaczy może nie to, że mocno, żeby po prostu to się tutaj wszystko zbiegało i żeby tak ładnie przechodziło takie od najjaśniejszego do ciemniejszego. No i świetnie, coraz bardziej zbliżamy się do tego pożądanego kształtu. Teraz weźmiemy sobie jeszcze ciemniejszy cień i będziemy to jeszcze mocniej zaznaczać, żeby ładnie wykonturować tą powiekę. Mam tutaj paletę Wedding Vibes od Mio, też ze współpracy z Beauty Tricks. Mikołaj po prostu zasugerował się moją listą prezentów i mi ją podarował. I tutaj mamy taki ciemny, Czekajcie, o, włożyłam sobie palec oczywiście. I bardzo nieporęczna paleta do pokazywania w internecie. <laughs> Ten fioletowy cień Daddy i nałożymy go sobie na taki spłaszczony, dość precyzyjny w sumie pędzel i jadąc od dolnej powieki, tutaj sobie zrobimy tak przy linii rzęs taką mega cienką kreskę aż do samego środka i będziemy z nim jechać na przedłużenie tej właśnie dolnej powieki. O, proszę bardzo. Teraz tutaj jak mamy załamanie, to robimy sobie dokładnie taką samą kreskę, o, która nam tutaj się będzie zbiegała z tym cieniem. Możemy to jeszcze trochę wyciągnąć, jeżeli mamy odwagę. W tym momencie mamy taki nierozblendowany kształt, ale spokojnie, jak zaczniemy to rozcierać, to naprawdę będzie wspaniale. Ponieważ chcę, żeby ten makijaż był naprawdę ciemny, to biorę sobie, Jezu, naprawdę ciężko się pokazuje tą paletę. Biorę sobie cień Bowtie z tej oto palety, to jest po prostu taka piękna czerń. I biorę sobie jeszcze bardziej precyzyjny pędzel, taki o, spłaszczony, bardzo podobny do poprzedniego. I tym cieniem wypełniam sobie tą najbardziej oddaloną, powiedzmy, o, ten trójkącik. To sobie wypełniam. Wracam do cienia Daddy i nakładam go zaraz tutaj obok tego czarnego cienia. Staram się jak najlepiej je wymieszać. Teraz tym pędzlem, którego używałam do cienia Daddy, czyli do tego fioletowego, rozcieram sobie granice, żeby wszystko mi się pięknie tutaj połączyło. Tak jak widzicie, już samym tym pędzlem roztarcie jest całkiem niezłe, ale ja oczywiście chcę to mega dobrze wyblendować, także biorę sobie ten pędzel, którego używałam do jeszcze wcześniejszego fioletowego cienia, tego z palety Kobo Midnight Wonders, i już bez nakładania tamtego cienia po prostu to sobie rozcieram. Tak jak widzicie, stworzył nam się świetny kształt cieniowania. Teraz jeszcze, żeby go przytrzymać w ryzach, wrócę sobie do cienia drażetka, którego używałam na samym początku, najjaśniejszego, i będę nim tutaj już blendować granice.
żeby stworzyć idealną chmurkę. Ale nie byłabym sobą, gdybym nie wróciła jeszcze na chwilę do cienia z palety Kobo Midnight Wonders. I tutaj jeszcze troszeczkę to dopracowała. Bo widzicie, bardzo ważne jest to, żebyśmy wracali do cieni, z którymi wcześniej pracowaliśmy i je po prostu dokładali, robili takie warstwowe cieniowanie, bo wtedy to będzie po prostu na zupełnie innym poziomie. Wrócę jeszcze na chwilę do tego precyzyjnego pędzla, którym nakładałam cień Daddy. Dobrze, cieniowanie matami na ten moment jest skończone, także teraz przejdziemy sobie już do błysków i się nie mogę doczekać. Jako pierwszy błysk na to połączenie, powiedzmy, tej nagiej powieki jak na razie z fioletami, użyję sobie cienia Romance z palety Valentina z Glam Shopu. On jest taki fioletowo-niebieski pomieszany z czerwonym. Po prostu jest bardzo ciekawym cieniem. To jest zwykła perła, ja ją tutaj wklepię. Ona mi bardzo ładnie tutaj zrobi takie przejście właśnie z tych fioletów do błysków, które będą złote. Tutaj oczywiście wracam do cienia tego ciemniejszego, żeby to wszystko ładnie połączyć, żeby nie było głupiego odcięcia. No i teraz już przejdziemy do złotka i użyję sobie, uwaga, uwaga, znowu obrót palety, jej, prawie się nauczyłam. Użyję tego pięknego złotka Wedding Rings. To będzie moja baza pod coś jeszcze bardziej błyszczącego, bo mam zamiar nałożyć po prostu sypki pigment. A najlepiej sypkie pigmenty wyglądają, kiedy już są na jakiejś błyszczącej bazie, która oczywiście nie przyćmiewa je blaskiem, bo to by było bez sensu, ale która jakoś tam kryje i pozwala na to, że ten pigment może się ładnie ułożyć na powiece. Także teraz go sobie... O, jaki ładny. Zaskoczona jestem. Powiem Wam, że to jest moje drugie w sumie użycie tej palety. Także trochę tak, wiecie, nie jestem do końca pewna jej jakości, ale chciałam sobie ją tak trochę potestować, zanim się zajmę moimi trzema tutorialami, bo jak wiecie, zawsze jak dostaję jakąś, albo dostaję, albo kupuję, co mówię, jakbym po prostu, nie wiem, wszyscy mi kupowali palety cieni. Jak mam jakąś większą paletę w zanadrzu, to zawsze robię 3 tutoriale z tą paletą. Także możecie się szykować na coś właśnie z tą, bo naprawdę no, marzyłam o niej dość długo. Miałam na nią chrapkę niezłą. No a teraz jest ze mną, więc już się nie mogę doczekać, jak się będę z nią bawić. Skoro już jesteśmy przy takich złotkach, to w sumie brakuje mi jakiegoś rozświetlenia tutaj na dolnej powiece. Także użyję sobie cienia...
Something Old, który jest tutaj i też jest takim starym złotem tym razem. Ja w ogóle uwielbiam złota w makijażu, więc już się nie mogę doczekać, jak to wypadnie na dolnej powiece. O, nakładam sobie na pacynkę, tak jak to mam w zwyczaju. O, fajne. W ogóle ma taki złoty podton, z tego co widzę. Złoty, co ja kuźwa mówię. Czerwony podton i czerwień, moim przynajmniej zdaniem, świetnie się właśnie zgrywa z fioletami. Zresztą możecie to zobaczyć w moim ostatnim vlogmasie, w którym właśnie był tutorial z takimi kolorami. Czyli po prostu było czerwień i fiolet. I wyszło to po prostu przepięknie. To jest jeden z moich ulubionych makijaży, jakie zrobiłam w tych vlogmasach, jeżeli nie w ogóle. Dobra, ale przejdźmy sobie do dalszego rozświetlania górnej powieki, no bo to jeszcze nie wygląda sylwestrowo. Umówmy się. I mam tutaj dwa pigmenty. Jeden jest z Mio, a drugi jest z Mystic Warsaw. W ogóle dużo dzisiaj tych produktów z Mio, ale w sumie zostałam tak, Mikołaj mi podarował produkty z Mio, więc no tak będę ich używać. Także wymieszam je sobie, jeszcze do końca nie wiem, w jakich proporcjach mi to wyjdzie, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie fajnie, znaczy ja wiem, że będzie fajnie, bo te pigmenty są po prostu przecudne. Także już sobie je mieszam i zaraz będziemy je nakładać. A jeżeli chodzi o nazwy tych pigmentów, to ten z Mystic Warsaw, taki bardziej miedziany, to jest pigment Jive, a ten z Mio to Midas Touch, coś takiego. Znaczy na pewno jest Midas Touch, tylko nie wiem, czy dobrze to wypowiedziałam w tym momencie. Dobrze, biorę sobie jeden z moich ulubionych pędzelków do tego typu zadań, czyli po prostu do nakładania sypkich pigmentów. I to jest taki spłaszczony, języczkowaty pędzelek, dość duży, bo po prostu łatwiej mi się, szybciej mi się po prostu to wszystko robi. I najpierw spryskubię sobie pędzel. Tutaj mam mgiełkę utrwalającą, akurat to jest mgiełka Cień <laughs> z Lidla, Fit Your Makeup. Ale szczerze możecie użyć dowolnej jakiejś mgiełki, jakiejś po prostu, nie wiem, chociażby wody z atomizera, cokolwiek. Chodzi o to, żeby ten pędzel był mokry i żeby pigment się do niego dobrze przyczepiał. I nakładam go sobie tak, jakbym po prostu nakładała, nie wiem, farbkę czy coś takiego na ten pędzelek. Tak to się prezentuje ostatecznie na pędzelku. Nie jest to prawda dokładnie rozprowadzone, ale powinno być ok. No i teraz po prostu jedziemy i nakładamy tam, gdzie chcemy mieć ten pigment. Uuu, no zobaczcie, jakie to jest piękne.
No, jakby tamten dawał radę, ale no tego nie przebiję. Sorry! Ja w ogóle uwielbiam tą mieszankę, dlatego że daje mi idealny kolor takiego ciepłego, żółtego złotka, które jednocześnie nie jest jakieś takie, nie wiem jak to określić, takie zbyt ciepłe, takie wpadające aż w zieleń. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Oczywiście po nałożeniu biorę sobie puchaty pędzel, żeby zatrzeć granice i żeby ten pigment mi się jakoś tak mocno nie odcinał od tego, co wcześniej nałożyłam. Ale tak jak widzicie, całkiem nieźle się rozłożył, także fajnie. Tu jeszcze go sobie troszeczkę doklepię. I oczywiście rozetrę. Mogłabym powiedzieć, że już jesteśmy prawie u celu, ale powiem Wam szczerze, że brakuje mi jakiegoś przyciemnienia górnej linii rzęs i nie chodzi mi tylko o górną linię wodną, ale też o jakąś taką kreskę. Oczywiście pasowałby tutaj świetnie eyeliner, ale ja nie przepadam za eyelinerami, więc użyję sobie czarnego cienia tutaj Bow Tie, o, z paletki Wedding Vibes. Mam taki skośny pędzelek, którego normalnie używam do brwi, chociaż w sumie nie wiem, czy normalnie, bo tak szczerze to nie pamiętam, kiedy ostatnio akurat tego pędzla używałam do brwi. I przykładam sobie tutaj właśnie do linii rzęs. I tak nie wiem jeszcze, jak daleko wyjadę z tą niby kreską, bo to w sumie nawet nie będzie za bardzo kreska, tylko takie lekkie przyciemnienie. Ale zobaczcie, ile już to daje. Ile samo takie delikatne tutaj wklepanie tego czarnego cienia dodaje temu cieniowaniu. No może taką delikatną kreseczkę tutaj by nie zaszkodziło. Aż chyba sobie zrobię taką, wiecie, nienachalną, taką, tylko delikatnie to mi wzmocni właśnie ten trójkącik, który mam tutaj już zrobiony. Tego resztką tego, co mam na pędzlu. Tylko sobie tak przejeżdżam, takie robię takie o, mas troszeczkę. I tutaj jeszcze rozetrę, żeby nie było, wezmę sobie puchaty pędzel, to nie było za ostre. I tak jak widzicie, takie tylko lekkie po prostu podkreślenie tej linii rzęs już sprawiło, że ten makijaż jest taki bardziej trochę drapieżny, właśnie taki bardziej wieczorowy. Tak sobie jeszcze pomyślałam, że coś trzeba zrobić z tym wewnętrznym kącikiem. I chyba pokuszę się o cień drażetka, ten, którego używaliśmy do rozcierania tego, bo to po prostu zaznaczy nam ten fioletowy vibe, a jednocześnie rozjaśni nam tutaj No i proszę bardzo, jest fioletowo, jest złoto. No i jest pięknie. Mam tutaj czarną kredkę od Eveline. Oczywiście wszystkie napisy mi się zdarły, ale wszystkie informacje znajdziecie oczywiście w opisie. I ja ją nałożę na górną linię wodną. Przynajmniej się postaram. To mi pięknie zagęści rzęsy. Cudownie, z kolei na dolną linię wodną nałożę sobie białą kredkę, ponieważ to mi jeszcze bardziej powiększy to oko, które już i tak jest dość duże. Jeżeli zaś chodzi o rzęsy, to pojadę z moją ulubioną mieszanką. Na początek odżywka z Eveline Advanced Volumiere, Volumiere, Volumiere? Nie wiem, nieważne. Potem Essence I Love Extreme Crazy Volume Mascara. Bardzo ją lubię, co prawda już mi się kończy, ale chyba sobie przed wyjazdem dokupię jeszcze jeden egzemplarz. I Variété Eveline jako druga warstwa. Ok, oko już zrobione. Jeżeli chodzi o brwi, to chyba postawię na takie mocniejsze, ale o tym się przekonacie po tym, jak zrobię drugie oko. No i pozostały mi właściwie tylko usta. I tak sobie pomyślałam, żeby zrobić takie dość neutralne. Mam tutaj konturówkę z kalendarza Max and More. Ona jest taka brzoskwiniowa, dość jasna. Na pewno jest jaśniejsza od normalnego koloru moich ust, albo bardzo do nich zbliżona. Także teraz ją sobie obrysuję usta. Bardzo przyjemna, kremowa, można spokojnie, wiecie, tak zrobić ustami, tak wiecie. Może nie, to nie jest takie uczucie jak po kremowej pomadce, ale coś pomiędzy taką właśnie zastygającą matową pomadką, a zwykłą kremową. I tutaj mam jeszcze błyszczyk z Eveline XL Lip Maximizer. I tak sobie myślę, że tutaj po prostu go nałożę na środek.
I tak fajnie rozklepię. Albo wiecie co, na całość nałożę, a co? Niestety on jest ciut ciemniejszy od tej konturówki, ale ona mi przynajmniej nadała kolor, a on mi nada bardziej ten błysk, no i objętość, no bo jak coś się błyszczy, to jest przeważnie większe. Może nie większe, ale uwydatnione, o. Okej, no i tak prezentuje się skończony makijaż. Oczywiście można byłoby tu pójść w jakiś szalony kolor ust, ale ten też mi się bardzo podoba, dlaczego by nie? Czasem można, powiedzmy, chciałam powiedzieć zaszaleć z nudziakiem, ale to trochę mi nie pasuje, bo nudziaki przeważnie nie są jakoś szalone, <laughs> więc... Dawajcie mi koniecznie znać, co sądzicie o tym makijażu. Mi się strasznie podoba. Już dawno chodziło mi po głowie takie połączenie właśnie fioletu i złota, bo kojarzy mi się właśnie z takim imprezowym stylem. Ale odłożyłam go i w sumie dobrze, bo teraz macie taką piękną propozycję sylwestrową, a wiem, że dużo osób lubi fiolety w makijażu. No i złoto to wiecie, takie klasyczne, no to idealne połączenie do siedzenia w domu i przeżywania pewnie najmniej imprezowego sylwestra w naszym życiu. Dobrze, to na dzisiaj tyle. To jest ostatni odcinek przed Nowym Rokiem, także chciałabym Wam życzyć wszystkiego najlepszego. Dużo uśmiechu, radości w nadchodzącym roku i żeby, wiecie, skończyło się to, co się zaczęło w 2020 w końcu. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. I po prostu, żebyśmy <sighs> jakoś to wszystko przetrwali i wkroczyli w ten 2021 z jakąś taką, nie wiem, nadzieją na po prostu lepsze jutro. Dobra, bo zrobiło się tak, wiecie, jakoś romantycznie, jakoś tak nostalgicznie, a nie od tego jest ten kanał. Także trzymajcie się, pamiętajcie o wpadaniu na Instagrama, bo już w tym tygodniu w końcu się, wiecie, aktywuję. Już muszę po prostu coś tam wstawić, bo on jest martwy od miesiąca. Także byłoby miło, jakby coś tam się w końcu <laughs> pojawiło, prawda? Także jeżeli mnie jeszcze tam nie obserwujecie, to wpadajcie. Serdecznie Was do tego zachęcam. No i co? Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia!